Witam, dzisiaj pokażę mój serwer. No jak na razie wygląda jak on jak wielkie świetni- śmietnisko, przepraszam za lagi. No i mam nadzieję, że mi pomożecie i rozbudujemy razem ten serwer. Jak widać na mój pasek, no gram na kodach. I teraz promocja. Każda osoba, która będzie grała ze mną, pierwsze dziewiętnaście osób, które teraz będzie grało, y, będzie mogło po prostu, y, będę, będzie mogło na przykład pisać, y, chcę na przykład dwanaście y, i podaję numer czegoś tam, nie? No, no to wtedy ja tam y, piszę w pasku administratora, żeby, że- żeby to dostała. Czyli takie klasyczne granie na kodach. I teraz promocja kolejna. Pierwsze trzy osoby, które się ze, y, które będą grały teraz na moim serwerze, będą, zostaną administratorami, łącznie z, razem ze mną. No a tak przy okazji gram na piracie i poprzez hamaczy. To na razie, mam nadzieję.